W imieniu wszystkich mieszkańców miasta chciałem wręczyć Ci właśnie ten bukiet pięknych kwiatów. On jest tak piękny jak Ty, jak Twój talent.
Czy ty naprawdę nie wiedziałaś o tej niespodziance?
Nie wiedziałam. Nie wiem, myślałam, że jest jakieś święto w szkole. No ogólnie było bardzo dobrze. Emocje oczywiście sięgały zenitu, ale był stres, ale było okej.
Ja pamiętam, Lauro, 2 czy 3 lata temu napisałaś o sobie, że chcesz i śpiewać, i już jesteś w dubbingu, i już potrafisz, ale chciałabyś to rozwijać. I rzeczywiście tak to wspaniale rozwinęłaś, że zdaje się zakwalifikowałaś się do Eurowizji, tak?
Marzenia się spełniają. Marzeniem wielkim Laury było pojechać na Eurowizję. Spełniła to marzenie. Zobaczcie, że tak naprawdę marzenia są po to, żeby je mieć i marzenia są po to, żeby je realizować.
Więcej w tym stresu niż szczęścia. Szczęście jest, ale stres jest jednak na pierwszym miejscu, bo no, to są naprawdę takie emocje, że nawet się nie da tego opisać. Nikt nawet, no ona ma 11 lat, a osiągnęła takie coś, co nawet myślę, że ona marzyła o tym, ale nie wierzyła, że to się może spełnić. Tak naprawdę to ja zamknęłam oczy, zasłoniłam rękoma twarz i po prostu nie wiedziałam, co się w tym momencie stało, nie wiedziałam. Potem wszyscy do nas dobiegali i to była taka abstrakcja dla nas, naprawdę. Sama powiedziała mi wczoraj, bo sobie rozmawiała na grupie z klasą i mówi, że wiesz co, mama, ja mówi, bez problemu wrócę do szkoły, bo mam fajną klasę. <laughs> Także nie stresowała się, nawet chciała, tylko no mówi, sama wie, że musi ponadrabiać teraz troszeczkę materiału, ale ja mówię, idź spokojnie, na pewno zrozumieją. Ale ona jest taka sumienna, ona wie, ona nie lubi mieć zaległości, także będziemy jej pomagać.
Panie pomogą nam uzdrowić tego świata, żebyśmy wszyscy mogli świętować tej świętości. Gratulujemy jeszcze raz.